Jestem nie tylko zaszczycony tym odznaczeniem, ale również wzruszony. Wzruszony tym, że po tylu latach pamiętamy i pamiętamy w WOPR-ze o tych trudnych chwilach, kiedy powstawała ta organizacja. I wcale nie było to takie proste, bo czasy były takie, że wszelkie wolontariaty, wszelkie ochotnicze służby nie miały, jak to się mówi, poparcia na powstanie, zorganizowanie. Ale grono ludzi, ratowników wodnych, rzeczywiście pływaków, plus dziennikarz ze Sztandaru Młodych dokonali tego, że została ta organizacja powołana, uzyskała status, uzyskała możliwości rozwoju i świetnie się rozwija. Jest jedna sprawa, o której chciałbym powiedzieć. Mamy statystyki utonięć i niestety jest to zjawisko negatywne, ale jednocześnie nie mamy statystyki uratowań. Ile ludzi utonęłoby, gdyby nie WOPR. A sam byłem świadkiem co najmniej w dziesięciu wypadkach nad morzem, na plażach, reanimowania wydobytych topielców, którym w mojej obecności uratowano życie. I WOPR jest znakomitą, świetną organizacją, która w tym ogromnym żywiole wody, korzystania z przyjemności zapewnia również bezpieczeństwo. Oby tak jak najdłużej i jak najlepiej. Wszystkiego dobrego. I raz jeszcze dziękuję za odznaczenie.